40-lecie zgody między Sandecją a Cracovią. Inwazja Szczecinian na Poznań. Wypełniony po brzegi sektor fanatyków miedziowych na meczu z Legią. A to tylko początek naprawdę konkretnego weekendu w wykonaniu fanatyków polskich drużyn. Bardzo liczne wyjazdy i fantastyczna atmosfera. Zapraszamy na relacje z polskich stadionów. Przegląd kibicowskiego weekendu zaczniemy dziś od postawy wartej naśladowania. Na niedzielny wyjazdowy mecz do Stalowej Woli wybrali się fanatycy Zagłębia Sosnowiec. Wcześniej jednak odwiedzają swoich przyjaciół z Przemyśla na ich wyjazdowym spotkaniu. Następnie cała ekipa melduje się pod pomnikiem w Domostowie, gdzie wspólnie odśpiewali hymn Polski. To była świetna inicjatywa warta pochwały, za co wielki szacunek, chłopaki. Finalnie w Stalowej Woli całą bandą meldują się w sporym nadkomplecie w klatce gości. Jak sami informują, tego dnia było ich ponad 400 osób, w tym 100 chłopaków z Czuwaju i Radki oraz kilkunastu legionistów. Zobaczmy teraz, co działo się na przeciwnej trybunie, ponieważ tego dnia ekipa Stalówki nie próżnowała. Sarmaci Południa na szczelnie nabitym młynie zaprezentowali fantastyczną choreografię. Malowaną sektorówkę ukazującą zielonego diabła z herbem klubu i napisem Green Devils. Całość na górze sektora dopełnili zielonymi racami, co dało naprawdę dobry efekt. Moim skromnym zdaniem jest to najlepsza jak do tej pory oprawa ultrasów Stalowej Woli, oby tak dalej. Teraz przenosimy się do Poznania, gdzie miejscowy Lech podejmował drużynę portowców. Mecz przyciągnął na trybuny rekordowe ilości widzów. 39 496. Tyle właśnie widzów zgromadziło to spotkanie i była to najwyższa frekwencja w 12. kolejce Ekstraklasy. W klatce gości zasiedli portowcy w sile niemalże 1600 osób.
I był to najliczniejszy wyjazd w tej rundzie. Wielkie gratulacje. Fanatycy poznańskiego Lecha na ten mecz przygotowali ogromną sektorówkę z napisem Pyrlandia na szachownicy. Przestrzeń dookoła została wypełniona flagami na kijach w barwach klubu, a do tego wszystkiego ultrasi odpalają dziesiątki czerwonych rat, co daje kozacki efekt. Sami zobaczcie, bo ta choreografia naprawdę cieszy oko. Piątkowy wieczór 17 października ekipa spod Gołębnika wybiera się na wyjazd do Łodzi. Na stadionie melduje się około 600 kibiców Radomiaka i jest to czwarty najlepszy wynik pod względem ilości wyjazdowiczów w tej kolejce Ekstraklasy. Również kibice Widzewa nie zawiedli i widowisko oglądało z wysokości trybun aż 17 tysięcy widzów, czyli stadion był wypełniony niemalże w całości. Dodatkowo ultrasi Widzewa zaprezentowali pierwszą w historii stadionu podwieszaną oprawę. Na trybunie najbardziej fanatycznych kibiców pojawiło się hasło Widzew z wplecionym w środek numerem 115, a wszystko uzupełniły race, które na chwilę przerwały widowisko sportowe. To kolejny już kozacki pokaz ultras w tej kolejce, co bardzo cieszy. Przenieśmy się teraz do zdobywców drugiego miejsca w rankingu wyjazdowym tej rundy. Warto nadmienić, że zasłużone drugie miejsce przypada ekipie Górnika Zabrze, który dokonał tego na zakazie. W sobotę 18 października do Kielc na mecz z Koroną zawitała oszałamiająca liczba aż 1127 żaboli. Frekwencja na tym meczu wyniosła niemalże 13,5 tysiąca widzów i była to czwarta najwyższa frekwencja w tej kolejce.
Scyzory przygotowali na ten mecz oprawę o treści Ultrasi mają swoje sztuczki, stadionowa sztuka iluzji. Odpalają trochę pirotechniki i dobrze przy tym zadymiają stadion.
Jeszcze raz przypominam, że używanie środków pirotechnicznych na polskich stadionach jest zakazane.
Do Lubina w niedzielę 19 września wybrali się fani stołecznego klubu. W klatce gości zawitało aż 900 fanów z Warszawy, którzy głośno dopingowali swoją drużynę przez cały mecz. Jest to kolejna porażka Legii, przez co na koniec piłkarze dostali reprymendę od swoich kibiców. Ilość gości w klatce plasuje ich na miejscu trzecim w rankingu wyjazdowym tej kolejki. Dla fanów miedziowych był to dzień piłkarskiego święta. Przed meczem zorganizowali zbiórkę z hasłem Zjednoczony Lubin i wszyscy razem ruszyli przemarszem na stadion. Ilość widzów tego dnia im dopisała i zanotowali jedną z najlepszych frekwencji tego stadionu, która tego dnia wyniosła 13 106 osób. Ultrasi na ten dzień również byli dobrze przygotowani. Na ogrodzeniu ląduje napis, a światłość pirotechniki niechaj nam świeci. Na początku lecą na murawę serpentyny, a następnie odpalają dużo pirotechniki. Sami zobaczcie.
Największe emocje wśród fanatyków zawsze wywołują derby, więc przenieśmy się do Bydgoszczy, gdzie Zawisza na własnym stadionie podejmował toruńską Elanę. Na swoim wyjazdowym meczu pojawiło się około 400 elanowców. Wraz ze wsparciem przyjaciół niestety dotarli tylko pod stadion i nie zasiedli w klatce gości. Natomiast bardzo dobrze pokazali się gospodarze, którzy uformowali konkretny młyn. A ultrasi wykorzystali tą sytuację do prezentacji swojej choreografii, składającej się z sektorówki z herbem klubu, szkieletorem i przekreślonym herbem Elany w słowie nienawiść. Do was płonie wiecznie natomiast znalazło się na płocie jako dopełnienie tej oprawy. Ciekawym akcentem były race na górze sektora w bardzo nietypowym kolorze, rzadko spotykanym na polskich trybunach.
Używanie materiałów Przypomnę, że używanie materiałów
W piątek w daleki, bo ponad 400-kilometrowy wyjazd wybrali się fani GKS-u Katowice. W klatce gości meldują się w prawie 500 osób, co pozwoliło im zająć bardzo dobre szóste miejsce w rankingu wyjazdowym tej rundy. Dwie bardzo dobre ekipy, ale mecz bez większych historii.